Kiedy patrzę na nenufary, czasami już teraz jest je mało, na stawach, nenufary, na te liście, ten biały kwiat na spokojnej wodzie, czy nad nim latające owady, to mi przypomina moje dzieciństwo. Kiedy pierwszy zaczynałem rozróżniać ten świat do siebie, te nenufary, te komary, te ważki, kwiat. To jest ojczyzna. Dla mnie to ojczyzna. Ja pamiętam, jak przejeżdżaliśmy Bug w 40 roku, uciekając przed wywózkami na Sybir, bo moja rodzina od wieków mieszkała na wschodzie, z tamtej strony w Pińszczyźnie, to pamiętam, to właśnie ten nenufar jeszcze przejechali, łódką przywoził przewoźnik i widziałem te w ten czas nenufary. I tak patrzyłem na nim, czy ja je kiedyś w życiu jeszcze zobaczę. To była moja ojczyzna. I ten śpiew ptaków. I uśmiech mamy. To jest ojczyzna. Mówienie po polsku. Można mówić w każdym języku, naturalnie, ale to jest mowa. On, kolega mój z młodości, z przeżyć przyjaciel. To jest element ojczyzny. Tam, kiedy możemy się czuć dobrze, psychicznie, umysłowo, wśród ludzi i pracować, działać dla dobra bliźnich, społeczeństwa najbliższego i nie tylko najbliższego, to tworzy ojczyznę. To tworzy ojczyznę. Ojczyzna może być. Zawsze ojczyzna będzie. Ojczyzna to jest ziemia również ojczysta. Tak, kraj. To poeci mówili również, prawda? Moja ojczyzna, ziemia ojczysta, tak. I ten nenufar, i ten ziemia, i ten ptak, i Bolek, i ty, synku. To jest ojczyzna.
Ale tak, ale tu trzeba dodać jeszcze jedną rzecz. Tego rozumowania trzeba nauczyć.